Cicho! Ha. A zatem, dlaczego Słowacki wzbudza w nas zachwyt i miłość? Dlaczego płaczemy z poetą, czytając ten cudny, barwowy poemat w Szwajcarii? Dlaczego, gdy słuchamy heroicznych, spiżowych strof Króla Ducha, wzbiera w nas i porywa? I dlaczego nie możemy oderwać się od cudów i czarów balladyny, a kiedy znowu skargi Lili Wenedy zadźwięczą, serce rozdziera się nam na kawały i gotowiśmy lecieć pędzić na ratunek nieszczęsnemu królowi? Hmm. Dlaczego? Dlatego, panowie, że Słowacki wielkim poetą był. Dlaczego? Wałkiewicz. No, Wałkiewicz. Niech Wałkiewicz powtórzy dlaczego. No, Wałkiewicz. No dlaczego zachwyt i poryw i, i miłość i lecieć, pędzić, płaczemy. No Wałkiewicz, dlaczego?
Dlatego, że wielkim poetą był.
Wielkim poetą był. Zapamiętajcie to sobie, bo ważne. Wielkim był poetą, wielkim poetą był, wieszczem był, wieszczył. Nieodzowne słowo. Cimkiewicz, proszę powtórzyć, wieszczem był.
Wieszczem był.
Nieuki, nieroby, przecież ja wam to tłumaczę zupełnie spokojnie. Wbijcie to sobie dobrze do głowy. A więc jeszcze raz powtórzę, proszę panów. Wielki poeta Juliusz Słowacki, wielki poeta. Kochamy Juliusza Słowackiego i zachwycamy się jego poezjami, gdyż był on wielkim poetą. Proszę zapisać sobie temat wypracowania domowego. Dlaczego w poezjach
No.
wielkiego poety
A ty...
Juliusza Słowackiego mieszka nieśmiertelne piękno?
Śmiertelny.
Nieśmiertelne piękno, które zachwyt wzbudza.
Ale kiedy ja się wcale nie zachwycam. Wcale się nie zachwycam.
Nie zajmuje mnie to. Nie mogę wyczytać więcej jak dwie strofy. A i to mnie nie zajmuje. O Boże, ratuj. No, no jak mnie to zachwyca, kiedy nie zachwyca?
Ciszej, na Boga. Ja stawiam Gałkiewiczowi pałkę. Gałkiewicz zgubić mnie chce. Gałkiewicz nie zdaje sobie sprawy z tego, co powiedział.
No ale ja nie mogę zrozumieć. Nie mogę zrozumieć. Jak zachwyca? Jak? No, no, no jeśli nie zachwyca.
Jak to nie zachwyca Gałkiewicza, jeśli tysiąc razy tłumaczyłem Gałkiewiczowi, że go zachwyca?
A mnie nie zachwyca.
A to, a to jest prywatna sprawa Gałkiewicza. Jak widać, Gałkiewicz nie jest inteligentny. Innych zachwyca.
Ale słowo honoru ni- przecież nikogo nie zachwyca. Jak ma zachwycać, jeżeli nikt nie czyta? Oprócz nas, którzy jesteśmy w wieku szkolnym i to tylko dlatego, że przecież nas wszystkich zmuszają siłą do tego, żeby czytać.
Ciszej, ciszej. Na Boga! To dlatego, że niewielu jest naprawdę kulturalnych i na wysokości.
Ale kulturalni także nie! I nikt! I przecież nikt! I w ogóle nikt! Nikt.
Gałkiewicz, ja mam żonę i dziecko. Niech Gałkiewicz przynajmniej nad dzieckiem się zlituje. Gałkiewicz nie ulega wątpliwości, że wielka poezja powinna nas zachwycać. A przecież Słowacki wielkim był poetą, no może Słowacki nie wzrusza Gałkiewicza, ale przecież nie powie mi Gałkiewicz, że, że nie przewierca mu duszy na wskroś Mickiewicz, Byron, Puszkin, Shelley, Goethe.
No ale przecież no, nikogo nie przewiercam! Niko, nikogo to nic nie obchodzi. Wszystkich nudzi. Nikt nie może przeczytać więcej jak dwie, trzy strofy. O Boże, ja nie mogę! No.
Gałkiewicz to jest niedopuszczalne! Wielka poezja, będąc wielką i będąc poezją, nie może nie zachwycać nas, a więc zachwyca!
Ale ja nie mogę. Przecież nikt z nas nie może. Boże!